W tym przykładzie, aby otrzymać wykres funkcji g, musimy przesunąć wykres funkcji f o trzy jednostki w lewo. Ja tutaj ten znak plus rozbiję na dwa minusy, bo może teraz będzie wyraźniej widoczne, że przesuwamy się w lewo o trzy jednostki. Czyli każdy punkt, który należy do wykresu funkcji f, musimy przesunąć stąd tutaj. To takie charakterystyczne punkty poprzesuwajcie i będzie ok. O, widzisz? W ten sposób. I podpiszmy, że to jest wykres funkcji g. Następnie odczytajmy z y, układów współrzędnych dziedzinę tej funkcji. Widzimy, że lewy skrajny punkt y, odpowiada x-owi równemu minus siedem, natomiast prawy skrajny punkt odpowiada x-owi równemu jeden. I to jest dziedzina tej funkcji.